Bitwa pod Megiddo, około tysiąc czterysta pięćdziesiąt siedem przed naszą erą. Przyczyny i skutki przyczyny. jeden. Bunt kananejskich książąt przeciw Egiptowi. Po śmierci Hatszepsut część miast państw Lewantu, między innymi Kadesz, odrzuciła egipskie zwierzchnictwo. Drugie strategiczne położenie Megiddo kontrolowało szlaki handlowe łączące Egipt, Mezopotamię i Anatolię. Kto panował nad Megiddo, kontrolował handel w regionie. Trzeci Totmes chciał umocnić władzę Egiptu. Nowy faraon dążył do odbudowy autorytetu po okresie wahań i niepewności politycznej. cztery. Rywalizacja mocarstw na Bliskim Wschodzie. Mitanni, Asyria i Egipt walczyły o wpływy, a kananejskie miasta próbowały wykorzystać sytuację. Przebieg w skrócie. Totmes trzeci wybrał zaskakujący marsz wąską przełęczą Aruna zamiast bezpieczniejszych dróg. Egipcjanie zaskoczyli koalicję kananejską, wygrali bitwę i oblężyli Megiddo. Miasto poddało się po około w siedmiu miesiącach oblężenia. Skutki pierwszego. Ugruntowanie hegemonii Egiptu w Lewancie. Kanaanitów zmuszono do podporządkowania się, a lokalni władcy składali przysięgi lojalności. Drugi rozwój imperium Totmesa trzeciego rozpoczął serię dalszych kampanii w Syrii i Palestynie, czyniąc Egipt największą potęgą regionu. Trzeci. Wzrost prestiżu faraona. Totmes trzeci stał się symbolem sprawnego wodza i stratega. Cztery. Zachowanie szczegółowych zapisów. Dzięki inskrypcjom w Karnaku to pierwsza znana bitwa opisana w tak szczegółowy sposób, co pozwala badaczom odtworzyć taktykę i logistykę armii starożytnego Egiptu. Piąte. Długofalowe podporządkowanie Kanaanu. Miasta państwa w regionie były od tej pory regularnie kontrolowane przez egipskich namiestników i garnizony.